To właśnie w ramach, drodzy, tego spotkania z Maryją, którą czcimy pod imieniem Częstochowska, pragniemy, wpatrując się w jej oblicze, pytać się o ten piękny dar powołania. Ona również w swoim życiu odpowiedziała Bogu na te wezwanie. Czując się we wspólnocie i służąc wspólnocie, wcześniej, kiedy to Pan wysłał wobec jej osoby swojego wysłannika, który obwieścił jej tę szczególną radość i to szczególne zadanie, że oto będzie matką Syna Bożego, że oto pod swoim sercem będzie nosiła Zbawiciela, którego da światu. I drodzy, w tym elemencie historii zbawienia jest miejsce na tą właściwą odpowiedź. Niech mi się stanie według Twego słowa. Niech tak będzie, jak Ty tego pragniesz. I z taką wielką radością i refleksją biegnie do swojej krewnej Elżbiety, po to, by jej oznajmić. Ale Bóg wyznacza właśnie poprzez osobę Maryi, wyznacza również każdemu z nas konkretne zadanie i konkretną drogę życia. A wszystko to ma swoje źródło, kiedy zaglądamy do Księgi Rodzaju i kiedy odkrywamy to, co zostało powierzone człowiekowi jako temu, który został stworzony na obraz i Boże podobieństwo, który otrzymał od Boga godność, a w tej godności zawiera się potrzeba miłości, ofiarowania wobec drugiego człowieka. To, że człowiek myśli, to, że człowiek odpowiada na wezwanie Boże, to, że posiada właśnie duszę nieśmiertelną i tę umiejętność kochania. I drodzy, kiedy zastanawiamy się nad naszym powołaniem, to trzeba nam wpatrywać się w oblicze Matki, tej, która właśnie podejmuje to szczególne zadanie. Ona zadaje konkretne pytanie. W tym pytaniu to stwierdzenie, jakże się to stanie? I ta odpowiedź, którą usłyszy. Ale podejmuje to słowo, w tym słowie fiat, podejmuje to zadanie i będzie je realizowała i rozważała w swoim sercu.
I my, drodzy, również zastanawiamy się nad problematyką powołania. Podjęliśmy w konkretnym czasie decyzję i nie żałujemy tej decyzji. Dlatego, że kiedyś Pan Bóg zapisał w naszych sercach tę szczególne, to szczególne zadanie, a my na nie odpowiedzieliśmy. Ale są momenty trudne, są momenty może jakiegoś wahania. Jest taki moment, kiedy może zastanawiamy się, czy to dobra droga, ale Bóg do nas skieruje swoje słowo i jest tym, który wspomaga, który daje tę siłę. I nasze życie, drodzy, czy to w życiu kapłańskim, konsekrowanym, czy już zakonnym, czy też w małżeństwie i w rodzinie, tam jest miejsce szczególnie dla Boga. I tam jest miejsce również na odpowiedź ze strony człowieka temu, który zapoczątkował w nas to wielkie dzieło. To dzisiaj, właśnie kiedy świętujemy obecność Maryi w naszej wspólnocie, w tej pięknej świątyni, przychodzi nam wyrazić to wielkie dziękczynienie. A przecież msza święta jest takim dziękczynieniem. I dzisiaj, tak jak zostało to powiedziane od samego początku, dziękujemy Panu Bogu za dar powołania. I prosimy, żeby również i z tej parafii pojawiały się zastępy ludzi, którzy szczerym sercem odpowiedzą Panu Bogu to słowo tak. Pójdę tą drogą. I dlatego też Kościół przybliża nam, drodzy, postawy świętych i błogosławionych na przestrzeni historii swojej, jako tych, którzy właśnie tak odpowiedzieli, którzy dla Chrystusa pozostawili wszystko to, co doczesne, po to, żeby się zbliżyć do Niego i po to, by Go może w sposób niedoskonały, ale również i naśladować. Tak w wyrazie ludzkim, ale z tęsknotą za tą miłością doskonałą, która jest w Chrystusie. I każdy z nas, tworząc wspólnotę małżeńską, rodzinną, odpowiada każdej chwili i każdego dnia na to wielkie zaproszenie. Bo powołanie to jest również zaproszenie do tego, żeby pójść konkretną drogą. Nie w tym zamyśle ludzkim, takim egzystencjalnym, ale właśnie wybierając tą drogę nadprzyrodzoną, właśnie w tym wymiarze emanacji, czyli dawania siebie drugiemu człowiekowi. A jeżeli w służbie i w ofierze i wytrwałości, to również w służbie samemu Bogu. Niech ta zatem dzisiejsza noc, bo ona jest święta, to ta nasza refleksja, ta nasza zaduma przed obliczem Maryi będzie również darem wdzięczności za ten piękny dar powołania.
Za to, że trwamy przez jej orędownictwo, wypraszając te szczególne łaski przez jej obecność u jej Syna. To, co jest każdemu z nas tak bardzo potrzebne do tego, by w powołaniu trwać, by się nie chwiać, by nie odrzucać tego, co święte, co błogosławione i co wskazuje człowiekowi konkretną drogę. Ta droga prowadzi ku wieczności. Tutaj już na ziemi mamy jakby zaczyn tej świętości życia. Tutaj Pan Bóg otwiera przed nami właśnie w tej propozycji odczytywania i pójścia drogą powołania, po to, by kiedyś zbierać żniwa poprzez zasługi, poprzez odpowiedź właściwą na początku, by potem radować się wieczną radością. Przeżywajmy ten święty czas Kościoła lokalnego, naszego parafialnego. Niech ten wielki dar obecności Boga, który tak pięknie powiedział do apostołów, że oto żniwo wielkie, ale robotników mało. I my, czy to zakonnicy, czy kapłani diecezjalni, czy siostry zakonne, czy osoby świeckie, wszyscy jesteśmy powołani. Wszyscy dostajemy, dostajemy ten wyznacznik działania w świadectwie naszego życia. Bo to żniwo jest zawsze, bo Pan stawia przed nami różnych ludzi i ci ludzie poszukują prawdy, poszukują miłości, poszukują wrażliwości. I my na te dary odpowiadamy. Amen.
Zgromadzeni w uroczysty dzień nawiedzenia obrazu Pani Jasnogórskiej zanieśmy do Boga naszą modlitwę, prosząc Go o potrzebne łaski dla wszystkich ludzi i dzieci narodu polskiego. Módlmy się za Kościół Święty na całym świecie, aby opromieniony opieką Maryi, Matki wszystkich wierzących, niósł ludziom radosne orędzie zbawienia. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich kapłanów, biskupów naszej diecezji, aby wsparci pomocą Matki Kościoła służyli Kościołowi, narodowi swą wiarą i Słowem Bożym. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkie siostry zakonne, osoby życia konsekrowanego, aby w swoim życiu niosły zasady Ewangelii, prawdy Ewangelii do tych wszystkich, do których zostali posłani. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących z naszej wspólnoty parafialnej, aby dobry Bóg przyszedł do nich z łaską uzdrowienia, tak duchowego, jak i fizycznego. Ciebie prosimy. Módlmy się za niewierzących, także w naszej wspólnocie parafialnej, aby modlitwa i ofiara naszej wspólnoty wyjednały im łaskę wiary. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych spośród grona naszej rodziny, przyjaciół, znajomych, zwłaszcza za zmarłych kapłanów, siostry zakonne, osoby życia konsekrowanego, które kiedykolwiek stanęły na naszej drodze życia, aby dobry Bóg przyjął ich do grona zbawionych w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się o nowe, święte powołania do służby w Kościele, do życia kapłańskiego i zakonnego, aby nie brakowało tych, którzy pójdą siać ziarno Słowa Bożego. Ciebie prosimy. I módlmy się za nas samych, aby obecność obrazu jasnogórskiego przyczyniła się w naszych sercach i rodzinach do odnowienia więzi z Bogiem, Kościołem dla dobra całego narodu. Ciebie prosimy. Wznosimy do Ciebie, Ojcze, naszą modlitwę i prosimy o Twoją łaskę i pomoc, którą nieustannie okazujesz naszemu narodowi przez tę, która jest Matką Twego Syna, a którą nasza Ojczyzna czci także jako Królową i Panią, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie prośby i dary swojego ludu. Spraw, aby coraz liczniejsi byli szafarze Twoich sakramentów i trwali w Twojej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona, przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego.